Ej, może zajęcia?
To co, tak we trójkę?
Ej, Raptor, Raptor prowadzi zajęcia i nas usiąść do ławek.
Y, zajebisty patent, dobra, tylko poczekaj, kurde, ja z tą bronią
Proszę wszyscy kurna
O!
najgorszym zdrajcą świata, dobra, okej, spoko.
usiąść. Proszę wszyscy usiąść.
Czego uczy Raptor? <laughs> Może?
Kto się spóźni na zajęcia, ten do... Co ty tutaj rzucasz? Co ty kurwo rzucasz tutaj?
Ale...
No nie!
Co ty
Proszę pana,
Halo!
rzucasz? Nie wolno!
nie pani znaleźć.
Jeszcze granat!
Do kąta, natychmiast!
Smoke weed every day!
Do kąta!
Nie, no zgubiliśmy się na uczelni, świetnie.
<laughs> Stary, będziesz ją, wiesz, ją wetnę.
Nie odwracaj się!
No nie,
Twarz skierowana w
O cholera, jestem w jakiejś
znowu to samo.
stronę kąta.
piwnicy dziwnej.
Wszystkie sale są sto jeden, co to jest?
Ja ci kurna dam! Jeszcze raz się odwrócisz!
O cholera, jestem nau- naukowiec w reaktorze.
Dobra, ej, stołówka, to nie tu.
Au!
Nie odwracaj się! Słuchajcie, dzisiaj
Stało dobrze.
Dobra, może gdzieś na górze.
się nauczymy o zaginionych gatunkach i dlaczego raptory są...
Hmm.
O ty kurwo jebana!
Alien się odwraca, alien się odwraca.
Alien, nie odwracaj się! Masz karę!
O Jezus Maria, coś ty mu zrobił?
O kurde.
No i dzisiaj się nauczymy, dlaczego, dlaczego
Pojebało cię, on był niewinny.
Nie szkodzi, ale był niegrzeczny.
raptory są lepsze od ludzi.
Cholera.
Bardzo dobrze, Blade, Bladeuszu dodatkowe pięć punktów.
O, jest, trafiłem! Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
O jest!
Kurwa, spóźniliście się!
Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
Słucham?
Już siadam
Słucham? Przepraszam za spóźnienie i myślisz, że to załatwi sprawę?
No właśnie, ej, ja mi się wydaje, że jakaś kara jest.
O Jezus Maria!
<laughs>
Typowa lekcja w amerykańskiej szkole, panowie.
School shooting zaliczony.
Alien, zmień proszę skina, nie możesz być w takim ubraniu w tym miejscu.
A kim ja jestem?
<laughs> Nie możesz być w takim ubraniu w tym miejscu.
A. A!
O,
Dobra.
Obawiam się, musisz sprzedać wszystko, co masz, to znaczy...
dzięki. Admiros, to była zła decyzja.
Co nie?
<laughs> To była zła decyzja, Admiros.
Jeszcze Slytherin, jeszcze nie gramy.
Dobra.
Nie jestem, jestem niewinny.
Admiros, to była naprawdę bardzo słaba... Zobacz, to była słaba decyzja.
O nie, creepy się zaczynają.
O nie, to trzeba je zabić, no.
O, o.
To są jakieś
Już.
Okej.
stwory, kurde, grasujące w krypcie. Nie, trzeba się tego pozbyć jak najszybciej.
No właśnie, przecież nie możemy dopuścić.
Był niewinny, okej.
Tak, czekamy.
Krypta ma być bezpiecznym miejscem.
Świetny odcinek, Alien.
Dobra,
<laughs>
A, wiem.
uciekajcie.
Pozdro.
No jaka gnida.
Ale no, no bo creepy trzeba zabijać, słuchajcie.
Tu masz drugi.
Kto będzie miał więcej creepów pod koniec dnia, ten wygrywa.
Powiem wam tak.
O kurde.
Ja bym strzelał Mandziowi w łeb.
O! Creepy, gdzie
Mandziu,
Tak?
jesteście?
a dlaczego tak be, bez, bez przyczyny zabiłeś Aliena?
No bo był creepem.
No właśnie, to jest powód.
Hmm.
Niekoniecznie mi się to podoba, muszę ci powiedzieć.
Świetny powód. Ja też bym tak uważał.
Ale co, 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 co ty zamierzasz zrobić niby? No halo.
Nie, nie, no T-Rexy nie, T-Rexy są pod ochroną, proszę wybaczyć.
No właśnie.
Dobra, a no dobra, okej.
No właśnie.
Jezu, Bladi, ty z nami grasz?
A może właśnie go ktoś zabił?
A może nie żyje?
Ja chodziłem cały czas z Mandziem, Kupson...
Ty, a może alien sfejkował swoje ciało?
O, zobaczcie, tak.
Nie, nie, ja akurat widziałem, widziałem.
Tutaj leży creep.
Strzałem w mordę od Mandzia.
Tutaj jest creep.
Jezus Maria, jaka krew.
O, nice!
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Dynda!
Ej, ale powiem ci, że to jest dosyć makabryczny widok, muszę przyznać. Trochę piniata, chodźcie.
Ja tak.
O, piniata, o!
O, wygrałem! Gdzie moje cuksy?
Uuu.
Możecie się nie znęcać nad moim ciałem?
No dlaczego do mnie szczylosz, no do chuja pana?
No piniata to piniata.
Piniata to piniata, stary.
O.
O, mam creepa kolejnego. Mandziu, chodź, łowy na creepa.
Masz creepa?
Chodź, mam.
Masz creepa? Gdzie?
Chodź, dawaj, dawaj go zabiję.
O, tam uciekł?
Tak, chodź. Dawaj go złapiemy.
Daj, trzeba go złapać, trzeba go złapać.
Mógł zjeść na dół, ty uważaj.
Nie ma tu żadnego creepa, coś wam się pomyliło chyba.
Czekaj, gdzie oni uciekli?
O, gdzie ja uciekłem?
<laughs>
O, co tu znalazłeś?
No zobacz, tam jest, tam jest wejście jakieś dziwne.
Właśnie nie wiem.
O.
Mandzio, Mandzio
Patrz tutaj.
E, dzień dobry.
się zamknął.
A to nie są wejścia, które otwierasz czasami jako terrorysta, kolego?
Co za gałgan.
No tak, tylko że tam jest...
<laughs>
Nieważne!
Nie wierzę.
Widziałem to!
Wina w środku
Nie
Widziałem to piękno!
terrorysta.
wierzę.
I ten Admirus, ale tam jest! I dostał w mordę!
O.
No wiem, wiem.
Hmm.
Przecież nie ma...
I tu nagle ta,
Morderstwa pod wierzbami, stary.
O nie!
takie cuda.
Ja uciekam! Pomocy, Alien, chroń mnie!
O,
O nie, o nie.
Alien,
czyli podejrzane
<laughs>
pomocy!
zachowanie.
Co się dzieje?
Czułem!
Nie wiem, jakieś creepy likwiduje, stary.
Dobra, chodź kupcem na górę pójdziemy lepiej, stary.
Dobra, to był, nie, nie, to był niewinny creep Mandzio. Dobra, weź, weź go, weź go, Alien, zrobimy z nim porządek.
Ma, Mandzio już nie żyje. O Jezus Maria, już znowu.
Niewinny creep.
Klasa jest na samej górze?
Tam, gdzie słychać strzały.
Tak, na samej górze.
Co wy, chłopaki?
Czekaj, może zdążę na, na laborki, może zdążę jeszcze. Sprawka nie mam, jakaś morda da przepisać? Czekajcie. O, znalazłem was, jest Bladeusz.
<laughs> Widzę, ma, ale macie nauczyciela, który zna się na rzeczy.
O, chodź, chodź na zajęcia,
Ma...
O nie!
Ignacy.
Zupełnie mi to nie przeszkadza, że jest pan creepem absolutnie.
<laughs> Słuchajcie, jeżeli jesteście, jeżeli uczycie się angielskiego, najlepiej, żeby angielskiego was uczył native speaker. Jeżeli uczycie się o creepach, najlepiej, żeby native creep was uczył.
To prawda. To prawda,
<laughs>
Ej, poczekaj, ja mam pewną
okej.
Tak.
jedną rzecz na zajęcia, zaczekaj. Przyniosłem doświad...
Bombę?
Jaką?
rzecz doświadczalną.
Dobra, okej, to poczekajmy.
Panie Admirosie.
To ciało kolegi nie...
Słucham.
O, masz doświadczenie.
O, dobra.
O Jezu, jaka scena!
<laughs> O nie!
Ja.
YouTube ograniczenie. Ten film został zdjęty z powodu naruszenia standardu społeczności.
Ej, halo, dlaczego tu bomba leży w tym, w smoku?
Ej, coś tyka. Dobra, zabieramy ciało przed...
Bomba w smoku jest! Ej, ej, ej!
Y, musimy ewakuować się. Lekcje zostały
Kto siedział w smoku?
Co?
odwołane. Lekcje
Kurde,
O nie!
odwołane!
siedziałeś w smoku, no nie strzelaj do mnie!
Ej, co to za zabijanie, Kupson?
<laughs> A ja myślałem, że Ignacy jest
A, dobrze!
Nie.
Kurde.
zdrajcą i taki master game zrobił.
Nie, wyczekałem, wyczekałem do końca.
Rozpracowali nas, aj.
Mak dziesięć.
Elo.
No elo. Hmm.
Już pizgają się znowu, Boże, początek rundy i dźwięk po prostu
Kolejny zwykły dzień w krypcie.
O, jest moja broń bezpieczeństwa.
jebiącej broni, nie? A gdzie, gdzie jest całe, gdzie jest całe zbiegowisko dzisiaj?
Właśnie też szukam i nie mogę znaleźć ich. Oni gdzieś się...
E, jesteśmy w sumie razem, to chodź znajdziemy jakieś zbiegowisko. Dobra, gdzie się szukamy?
Dobra.
O!
Yy...
O kurwa!
O!
Znaczy, Ignacy, ja bym się proponował obrócić po prostu.
Yy... To co, zabijamy ich?
Ja!
Wiesz co?
Spierdalamy!
Fred, Foxy, Foxy to kogoś innego musimy zabić.
<laughs> A! Nie, nie, nie zabijajcie mnie!
Dobrze, dobrze, dokładnie tak.
Dobra, ja uciekam.
Ale
Gdzie wy?
Bunkier został zalany.
Foxy, przecież ty z nami jesteś.
Gdzie wy tam jesteście w ogóle?
Chodź, Kupson, poszukamy ich, bo nie mogę, nie możemy ich w ogóle znaleźć na razie.
Bunkier został zalany nafem.
Poczekaj, powinniśmy, powinniśmy to... U...
Krwią chyba.
Chodź tutaj, Freddy, Freddy, powinniśmy to ukryć. Otwórz mi drzwi.
Musicie sobie poradzić z creepami, które
Kupson, czy mi się wydaje, czy
Znowu.
was zaleją zaraz.
zostaliśmy tylko we dwóch przeciwko dwóm creepom?
Coś się nie chce otwierać.
Dobrze, to tu...
Może, nie wiem.
Przeciwko armii creepów?
Bo stary, tutaj ktoś się zatrzymał w czasie.
Co tu się wydarzyło? Ej, czy ty to widzisz, co ja widzę? A!
Freddy? Co się dzieje tam?
A nie wiem, jakieś takie cool shootingi.
Hmm.
No i kurwa, i stary, naprawdę, będę cię tak teraz bił, że szok.
No, zabiłeś ich? Freddy, czy ja... zostaliśmy jako jedyni tutaj?
Dobra. E, nie, jeszcze ja jestem. Gdzieś e, w podziemiach.
Okej, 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 dobrze.
<laughs> Admiros, po co się odzywałeś?
Um,
To! E, nie wiem, o co wam, nie wiem, co macie na myśli.
Trochę spieprzyłeś.
Czy wszyscy już nie żyją?
Nie wiem, te dźwięki shotgunów coś świadczą.
wiesz co? Ciężka, <laughs> ciężka sprawa to określić.
Ej. E, gdzie jest mój kolega? Właśnie koledzy.
No i...
Um,
Słyszę, słychać strzały jakieś. Co to?
Widzisz, Admiros? Gdybyś się nie o...
Jest!
A czy ty ale byłeś niewinny?
Tak.
<laughs> Czemu się zabiliście?
Ko- słuchajcie, przestaniemy robić takie T T T z dwa tysiące dwunastego. Koniec, koniec z tym.
Koniec z tym dobrym.
Koniec z tym. Słuchajcie, ja jestem z innej planety.
Znów?
Nie, po raz pierwszy.
I
O, hello.
Czyli mówisz, że przychodzi z powierzchni?
panowie, panowie, mam niesamowitą sztuczkę, którą muszę wam pokazać.
Tak.
Potrafisz zrobić fikołka?
Naprawdę. Nie, potrafię zrobić, żeby beczki znikały.
O chuj, a gdzie jesteś?
O.
Jestem gdzieś tutaj, nie wiem, czy mnie słyszycie. Na dole chyba samym.
Na dole, no to idziemy na
Na
Tak mi się
dół.
dole nic nie słychać.
wydaje.
Ej, mi się wydaje, że to jest jakaś pułapka, ale nie chce nas wszystkich
Beczka mnie uderzyła.
Nie, na
zaciągnąć.
Też mi się tak
Nie!
pewno, to nie ma
wydaje.
Nie, nie, to na pewno nie.
żadnych znamion pułapki. No gdzie to może być pułapka?
Ja pierdzielę, dacie mi zrobić sztuczkę?
Poczekajcie, niech przyjdą sobie chłopcy jeszcze i pooglądają sztuczki.
Kurde. Czekaj.
Jezus.
Ta nie zadziałała.
Zostały nam tylko trzy beczki.
Bo jak wskoczysz na beczkę od góry, to ona się zapada pod ziemię. Tylko ta nie.
A pokaż.
Tak. Hmm. Magia, magia Y po prostu.
O, jest! To widzieliście?
Nie, nie patrzyliśmy
Nie, akurat odwróciłem głowę.
No nikt nie patrzył, kurde.
się, akurat się nie patrzyliśmy.
No ja pierniczę i teraz wam co, nie pokażę.
Na pewno oszukujesz nas.
Czekaj, nie, patrz.
A masz to nagrane? Nie pokaż.
Patrz!
O,
Ło!
O!
faktycznie!
Słuchajcie, nie!
Co to, co to było?
Alien!
Nie, słuchajcie, trze- spalić go, spalić czarownicę!
Jest czarnoksiężnikiem!
Palić go!
Nie!
Spalić, tak, dobrze!
Palić go!
Co tu się wyczynia?
Macia, spalcie!
Stop! Proszę nie strzelać we mnie!
Admiros! Admiros jest! Admiros strzela!
Ja nie jestem!
Co tu się wyczynia?
Ja strzelałem, bo oni
Mandziu!
Stop! Stop!
czarnoksięstwo uprawiali.
Sprawdź Admirosa! Sprawdź Admirosa najpierw!
Stop, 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 stop!
Sprawdźcie.
Odsunąć się, spokój!
Ja sprawdzę Aliena.
No
Spokój, proszę!
A, a, Admiros był, dobra?
dobra, byłem, byłem, byłem tym, yy, ja spra- jestem antyczarnomagia, kurde.
No to dobra, czy...
Dobra, jest, Admiros był.
No nie, nie.
Ja byłem niewinnym czarnoksiężnikiem, no.
Ja mam Digla tylko!
Dobra,
No to
Ja tylko chciałem, ja
czy jeden z nas jest? Jeden z
jeden z nas
tylko chciałem
nas musi być.
musi być.
spalić czarnoksiężników.
Ignacy, czy ty jesteś zdrajcą?
Nie, jestem innocent, bo sprawdziłem pierwszy.
Ja mam tylko Digla, bloody!
Wszyscy, którzy, wszyscy, którzy patrzyli, jak uprawia czarnoksięstwo, są współwinni, no to
Panowie,
Ja jako jedyny strzelałem
jest oczywiste.
poczekajcie, zanim zaczniecie w siebie strzelać.
Admirosa, a... No.
Ja, ja, ja mam jedno zdanie. Ktoś powiedział, że kończymy z nagrywkami dwa tysiące szesnastego, a potem je zaczął. Możecie rozwiązać to już. Dziękuję bardzo.
To nie ja byłem! To nie...
<laughs> Zaufałem ci, Alien.
Nic.
Proszę bardzo.
O.
Ale, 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 Alienowi chodziło o ciebie!
Nie, wręcz przeciwnie.
O, już słyszę strzały. Dobra, znowu widzę początek rundy Savage po prostu.
Dobra. E, Ignacy, Ignacy, za mną.
Hmm?
Co wy tu knujecie?
<laughs> Ignacy, nie wyszło ci trochę.
Nie, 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 bo ja chcę gdzie indziej pójść.
A, okej, o tam chcesz, dobra, to też
Tam jakichś lepszych
Aha,
jest opcja.
broni.
okej, dobra, dobra,
Tam?
A ty, można tam dalej pójść, chcesz?
dobra. No, tylko daleko nie pójdzie.
Ale można o tutaj zostać na przykład już. Jeżeli wszyscy, wszyscy jesteśmy niewinni, ja jestem.
Ej, ktoś
Tylko problem jest taki,
Ja również.
właśnie tutaj Alien rzucił jakiś
że tu już są absolutnie wszyscy.
Hmm.
serdeczny granat.
Wszyscy jesteśmy
Aha, tutaj wszyscy przyszli,
A.
niewinni.
okej, no to nieważne, no to elo.
Czyli wszyscy niewinni,
To jest podejrzane,
No to elo.
a super.
bo jak, jeżeli ja jestem niewinny...
To słuchajcie, to jest pier... Słuchajcie, zostałem wam śmieszny granat i spierdzielam.
Trochę się robi nie, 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 niewygodnie, szczerze
Trochę niekomfortowo raczej.
Nie wiem czemu, ale nie mogę was odnaleźć.
mówiąc, tak.
Hmm.
Hmm.
Włącz radar terrorysto i
No, no przecież biegałeś
E, więc
nas znajdziesz.
obok nas.
właśnie nie do końca chyba może nie można
Właśnie nie mam, właśnie nie mam
Czekaj, można to
znaleźć, bo ja...
radaru.
ruszyć?
Admiros, ale tobie chyba nie możemy ufać, bo...
Ja tutaj tylko przyszedłem sobie
Panie.
Tutaj chyba jest najlepiej.
na obiad, wiesz.
Ignacy, na poważnie, zobacz.
Coś tu nie tak jest.
O, zebrałem Pip-Boya.
O ty, ej, patrz, Mandziu jeszcze.
Ej, ktoś rzucił we mnie granat.
A taki śmieszny.
Tak, aha, taki
O, to dobre jest.
Zobacz, jaki
To w
śmieszny.
śmieszny.
sumie, to ja muszę też z tej strony.
Najlepiej będzie, jak po dwóch stronach będziemy.
Ja bym Admirosa trzymał na muszce.
Nie, bo mnie widać wtedy, wiesz?
No dobra, to trzymajcie mnie na muszce. Możecie mnie sprawdzić, proszę bardzo.
A? Dobra, to Mandziu.
No.
Jak?
Dobra, słuchajcie, to ja wam powiemy tak.
Nie bardzo mamy jak.
My z Ignacem jestem niewinni, jesteśmy niewinni. Zacznijcie się strzelać między sobą, bo między wami jest dwóch zdrajców.
Hmm. A cze czemu twierdzisz, że
Nie, nie, nie.
Mm, nie, właśnie mi się wydaje, że Mandzio może być zdrajcą, albo, albo
tylko ty z Ignacym? Podejrzane.
Też mi się tak wydaje.
Ignacy może być zdrajcą.
O, to już tak.
Nie, Ignacy jest na sto procent niewinny.
A skąd taka pewność?
No właśnie.
Bo mu ufam dzisiaj.
A, <laughs> o, jednak Admiros!
A, o, no to lecimy ich klepać, no.
Mówiłem.
Ty zdrajco, ty gnido.
Mówiłem wam.
O nie. Powiem wam tak. Są osoby, po których byście nawet się nie spodziewali. Nice!
Nie no, mając dwa procent
Pięknie.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu szybko.
życia to się nie dało.
Nie!
Nice!
Jest, tak!
Jest, jest!
Brawo, Ignacy!
Udało się!
Brawo, Ignacy!
<laughs> Udało się, dorwaliśmy ich.
Nie no.
Próbuję.
Jest nas czterech.
Jak?
Dwóch może z nas przeżyć.
<laughs> Co?
Całkiem dobra matematyka.
No mam wrażenie.
Wow!
Ja, to ja to spierdalam, elo.
Wow! Naprawdę z odcinku na odcinek jestem coraz bardziej zaskakiwany.
Cześć, Kuba! Creepie jebany.
No elo.
Koledzy!
O!
Dobra.
W końcu!
Dobra, ja już mam swoje typy.
Koledzy, ja potrzebuję kolegów.
To na pewno będzie Bloody i Ignacy, jestem pewien.
A co ja kurwa zrobiłem dzisiaj, ty?
Nie, bo, bo mi się odpiął mikrofon.
To tylko dlatego, że jestem czarny, kurwa, no ty.
Nie, no zakumplowałeś się z Bladim, to już, to już podejrzenie, wiesz, <laughs> się narzuca.
Ej, nie wiem, może dlatego, że szukam kumpli.
Nie, no ja Ignacemu, ja Ignacemu ufam, mi się wydaje, że on jest niewinny.
Tak.
Pierdolę, siedzę tutaj i ważę.
Dobra, zostałem z nimi sam na stołówce. Jak się przestanę odzywać, to wiecie, co robić.
Hmm.
Hmm, ej, ej, Mandzio nie żyje!
Hmm.
O chuj, Mandziu nie żyje, Alien go zajebał.
To?
Dlaczego ja?
Bo ciebie nie było z nami, a my byliśmy w czterech
No bo ciebie nie było.
No bo szukam was!
na przykład.
Eee, ja, wiesz, wiesz co mi się wydaje, że to jest fake.
No nie.
Mogli sfejkować to jakoś.
Ej, ja was non-stop szukam.
Mógł
To jest fake ciało.
Ale Mandzio był traitorem.
sfejkować, ale nie do końca wiadomo.
Mandzio był traitorem, więc mogli się zabić, żeby go potem
Jak chcecie,
Dobra, wiecie co?
wskrzesić.
jak
Chodźcie, chodźcie, poszukamy
Nie
chcecie, to
go.
sądzę.
Chodźcie, chodźcie,
Dobra.
zobaczcie, z jakiej
Uwaga,
poszukamy go.
broni zginął.
uwaga na raptory.
Ej, idziemy go poszukać, idziemy poszukać Mandzia. Może gdzieś tu być.
Uwaga na raptory, gryzą.
Na którym poziomie jesteście? Pierwszym, drugim, trzecim, czwartym?
A, gdzieś to tak.
Nie, no teraz jesteśmy na tym najniższym.
O!
O, słyszę strzały.
O!
Szanuję.
A kto to tutaj?
Szanuję. <laughs>
Kto to tutaj się ukrywa?
<laughs>
Uwaga, Ali, oni zrobili fake, fake ciało.
Dobra, to się z nimi zajmiemy.
Zaraz sprawdzimy Bladiego. Hmm.
Albo i się nie zajmiemy.
Are you serious?
Bloody był traitorem, okej.
Ej, to by było w sumie śmieszne, jakby się tak, wiesz, ganiali w kółko.
No to prawda, trochę to wygląda jak Benny Hill.
Taki kurwa Ben Hill właśnie.
No kurwa nie!
<laughs>
Aj!
Nie!
Czemu nie wyleczyłeś się albo nie użyłeś
Słuchawki mam na odwrót zało...
Brawo!
radaru?
Wow. Jej.
Nie, ja chciałem kupić defib...
Co za jakiś był...
Chciałem ożywić Bladiego, tylko że był problem taki, że miałem słuchawki na odwrót założone, dlatego poszedłem w tamtą stronę.
<laughs>
<laughs> Najlepsze wytłumaczenie.
O.
Serdeczny widok, otwieram drzwi i Kupson z shotgunem po prostu. Nie ma tak, jak to się nazywa zaufanie po prostu, nie?
Bloody! Bloody! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu!
Co? Jaki
Ała.
Widzisz o to?
masz plan?
Zobacz.
O kurde, ale miego.
A jak się tam da wejść?
Co tam macie?
Nie wiem, chłopaki... No kurwa, każdy już to widzi. No kurwa! Był sam Bloody!
Wow!
Pokazuję samemu Bladiemu i są wszyscy! No idźcie wy.
No, no bo akurat byliśmy obok.
Dobra, wiem jak to zrobić, wiem jak to zrobić.
Poczekaj, poczekaj, stóp, ja, ej, no proszę cię, uspokójcie się, ja wieżę robię, a wy tu przeszkadzacie.
No co mi kurde?
No kto we mnie strzelił?
Bloody, odsuń się. Nie ma beczek.
Czemu?
Wiem jak to dojść, wiem jak tam dojść.
Mandzio w ciebie strzela.
Bo jestem zły.
Mandzio strzela we wszystkich.
Idę sobie.
Bacie zdrajca, bacie strzela. Ktoś tam coś odsuwa.
Ej, patrz, tam ktoś jest. Ej, czy to
Coś się
Na przykład...
Ej,
Ignacy?
dzieje.
co tam?
No.
Coś się rodzi.
Co tam robi Ignacy?
Co tam się dzieje?
To Snoop Dogg.
To Snoop Dogg.
O, o!
Co on tam robi?
Co strzelacie do mnie, pojebańcy? Mandziu, kurwa, pojebało cię?
Ała!
Zdychaj za to. No byłeś niewinny jeszcze i do mnie strzelałeś. Popatrz, już jestem. No, czemu do mnie strzelałeś?
Że, że... <laughs>
Pojebało was?
Ej, no to do, bo tutaj strzelali do nas.
Ej, to jest podejrzane, on jest w jakimś tajnym pomieszczeniu.
Sorry, sorry, sorry.
No, posrało was. Na ryje, pierdolę was, nie gram z wami, cześć. Na razie cześć pompa, jebać fubu so much, elo.
Ale oni do nas strzelali, przepraszam.
Powiem ci, ale, że za to masz score minus dwadzieścia, wiesz, na tabelę.
Ale dlaczego?
Kto
Do
Za strzelanie do kolegów.
strzela?
jasnej cholery, no.
Kuba!
Strzelałeś do nas z góry.
Kuba, kto strzela?
Nie, ja nawet do ciebie strzału nie wytoczyłem.
Bacia! Strzały słychać! jeden dwanaście strzały!
Kto strzela?
O, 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 już wszystko wiem, dlaczego strzelałeś.
No
No,
Hmm, co się
brawo, no.
dobrze, i gin.
stało?
Brawo.
Yy, tylko jest jeden problem, chyba zostałem sam, co?
Tak.
To trochę tak.
Aha.
O!
<laughs>
No tak sympatycznie.
Ale mi się trafiło.
No.
O!
<clears throat>
No Alien, no czemu we mnie strzelasz? No mordo, czemu?
No ej, ale weź!
No kurwa Alien,
Dzień dobry, Admiros.
Cześć, Bloody.
no jest.
Ej, chyba Mandzio został zabity przez aliena.
Nie.
No niech to.
Mandzio?
Nieprawda!
Alien,
Albo
Który
kurwa, czemu mnie zabiłeś?
ma alien jest...
strzelił?
Chyba to Mandzio powinien powiedzieć nieprawda.
No bo nieprawda, no!
Dobra, chodź, idziemy do niego.
Trzeba czasami przesuwać to.
Dobra.
No ja właśnie nie mogę tego przesunąć.
O!
<gasps> Ej! O nie, oni faktycznie nie
Może się nie da.
I
Czekaj, jeszcze raz
żyją.
to dwie osoby.
spróbuję.
Ej, serio się pozabijali? Bloody był traitorem, Admiros był innocent.
Kupson?
Ej, Mandzio i był zdrajcą i nie żyje.
No. I Kupson był niewinny.
Chyba że to fake. Chyba
O, widzisz, patrz.
O, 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 dawaj,
że to fake.
O!
dawaj, dawaj dalej. Dobrze, Alien.
Możliwe.
Alien, jak sobie zaufamy tutaj, to będzie, wiesz co będzie.
Ała!
Co to było?
Potknąłem się i straciłem trzydzieści
Kurde.
Kto strzelał?
punktów życia.
Kto strzelał?
Co to było?
Co, co powiedziałeś, że jak sobie co zaufamy, to co?
Hmm.
Ale może byś, byś kurwa, nie wiem, nie zabijał wszystkich wokół, tak jak nie zabiłeś bez powodu.
Ja pierdzielę, no co ty do mnie masz?
Dziwnie to brzmi.
Eee, no oczywiście, że dziwnie to
Jakoś...
Dobra, osłaniaj mnie.
brzmi.
Mandzio nie żyje, ale się odzywa. To ciekawe.
Tam jest.
No bo nie mamy zasady, że trzeba nie żyć.
Tak, to prawda.
Eee, coś tu nie gra.
Dobra.
Alien, czemu tu leży Ignacy martwy?
Mandzio gdzieś tam się chował. Nie wiem, no co, skąd ja mam wiedzieć?
Nie!
Czemu mówisz do swojego ziomka?
Idioci, no idioci!
<laughs>
Co za gnida.
Idioci po prostu.
No.
Nie, nigdy mnie nie zabił!
To był? Kto mnie zabił w ogóle?
Mnie, mnie, mnie tego nigdy nie zabił Alien, ja...
Ciebie zabił twój kumpel Bloody.
Nie, nie zabił mnie, ja, ja...
Naprawdę? Bloody, ufałem
A, okej.
Nie, mówię, Bloody Admirosa zabił.
ci.
Są na górze, uważaj Ignacy, za nami.
O, Alien jest hurt, Alien jest hurt.
Bo spadł na przykład.
Hurtward.
No, zdarza się.
No.
Ja na przykład ostatnio
Padł.
Słuchajcie, co tam jest?
wszedłem w granat.
A tu co jest? Aha, to jest to, dobra.
Ej, jakiego
I zajebiście, i co?
Ej, uwaga, uwaga na prądy tam w środku.
wejście jakieś. Ej, co to za miejsce?
Aha.
Gdzie?
Mam pomysł, chłopaki,
Gdzie jesteście?
Byliśmy tu już.
Gdzie jesteście?
mam fajną zabawę.
Pierwszy raz tu.
Mam e, pomysł na fajną zabawę,
I kto
Ej, co wy tu macie?
zobaczcie.
wchodzi, tego zabijamy.
Zaraz wam pokażę, jak się będziemy bawili. Mamy e, tyle beczek, ilu nas jest, czyli nie wiem ilu.
No Jezu, co to... Admiros! Bombę podstawiłeś!
Co za gałgany.
Eee,
No Jezu, Admiros, to była najchujowsza bomba na świecie, no proszę cię. Który kabel mam przeciąć?
O nie.
no dobra.
Czy jak w nią strzelę, to wybuchnie? Nie, ale zginę na przykład.
To strzela.
Kto strzela?
Eee, Kupson.
<clears throat>
Nie jestem zdrajcą, mówię od razu.
Aha, dobra.
Chciałem sprawdzić aliena, ale jednak mi się nie udało trafić w dziesiątkę.
Ej, ja tu znalazłem jedno, jedno pomieszczenie, które ma fajne rzeczy.
Można mi ufać, naprawdę.
<clears throat> To jest torba.
Wiesz co, powiem ci tak, wszyscy się pozabijali już, mordo.
Co ty mówisz? Jak to się wszyscy pozabijali?
No tak. Ja, ja shoot on sight robię już.
Kto tu jeszcze żyje?
I ktoś oprócz ciebie żyje jeszcze.
Okej, dobra, rób.
No, ty chy chyba już nie żyjesz, tak?
Aha, rozumiem.
Nowy, nowy stat, nowe wydarzenia życia, nie żyje.
No nie wiem.
Żyje i ma się dobrze. Ja nadal jestem w mojej krypcie.
Jest tam bezpiecznie?
No pewka!
Kurwa. No, no jak to kurwy, kurwy, kutasy!
O, wróciłem.
Kurwy!
<laughs>
Kutasy!